No, dzisiaj pierwszego października jestem w Proszowicach. O, jak dawno tu nie byłem. A tu stali bywalcy plus nowi bywalcy. Ten pan tutaj oto jest Peter. Ten, którego znacie już dobrze z moich filmów. Tu jest Tomek. Wszystko się zmienia. Tomek przeszedł na wózek. I startuje Janusz. Nowy uczestnik na tej łące. Jedzie! Poszedł, tylko drzewo, uważaj! No, startuje Peter. Ostatni bez wózka na tej łące. Poszedł! A tu Janusz ląduje. Janusz, jak ci się podoba tutaj na Proszowicach?
Super, pierwsza klasa.
Pierwsza klasa?
Super.
Jak ci latało?
Elegancko.
Jeszcze lecisz, tak?
Jeszcze lecę. Muszę przelać, bo zimno.
No wiem. A tu Tomek będzie startował, odsuńmy się. Daję. Same wózki już nas zostały. Ostatni Piotrek tylko na nogach. A tu Tomek Kaczor. Janusz, jak to było z tym twoim lataniem? Bo tam w zasadzie tego nawet nie wiem. Kiedy ty to zacząłeś ten temat?
W ogóle?
W ogóle?
W ogóle to są lata osiemdziesiąte.
Tak?
Tak, wtedy są szybowce, samoloty, skoki.
A ty... I, i latałeś tym wszystkim?
Łososina Dolna, Aeroklub Podhalański.
O matko. Aha, i teraz wróciłeś do paralotni po latach.
Tak, znaczy wiesz, wtedy to było latanie takie w aeroklubie, czyli za darmo, w zasadzie bez perspektyw.
Aha. No to wiem. Byłeś wtedy deczko młodszy pewnie.
No.
A teraz mówisz, że...
Potem wiesz, potem praca, wojsko i, i to uśpiło się tak, prawda, aż w końcu.
A w końcu dorosłeś do tego, że trzeba kupić Polini dwieście pięćdziesiąt.
To znaczy wiesz, no sprzęt już jest na tyle łatwo dostępny, że, że już prawie.
<laughs> No nie ma lepszego silnika chyba teraz, nie? No bez dwóch zdań. Wózeczek.
No.
Trochę wahadło, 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 kurde, o matko! Masakrycznie troszkę ten start. To są najbardziej niebezpieczne rzeczy w trajkach, te wahadła. Oj, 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 dajemy! Nukleon i solóweczka! Janusz leci. Ło, matko! <laughs> Przejechać nie chcę, no. Gad jeden. A, dobry, dobry! Chcę sobie dojechać do aut. Koniec. Prawie mu się udało. Tomek, co to mówi, że trajeczka nowa, tak?
Nowa trajeczka.
Przekonałeś się do trajki, nie chcesz już, już jak murzyn z plecakiem pędzić?
Nie, no wiesz co? Jedno to, że we flaucie jest lepiej.
Lepiej tak, tak?
Ach, kręgosłup tak nie cierpi.
Wygoda. Na stare lata. Zgadza się. Fajnie, chciałeś kółeczko zrobić, prawie ci się udało.
Prawie że, ale to jest dopiero mój drugi lot.
A czym chciałeś przejechać? <laughs> Czekaj, to jest twój dopiero drugi lot na trajce?
Tak, dokładnie.
Aha, no to ładnie.
Także wiesz.
Całkiem ci ładnie szło.
I tak jest chyba nieźle mi się Wiesz co, no dlatego wylądowałem, żeby jeszcze spróbować wystartować.
Chociaż startu nie widziałem, no ale
Może mi się uda, nie?
bardzo dobrze.
Poćwiczyć trochę.
O, a tutaj widzimy najnowszy patent kolegów na samostawiacze, tak? Co to jest? Trytrytka i druga trytrytka. I tu są, tu są taśmy A.
Taśmy A.
Janusz, kto to wymyślił, ty?
No, z przykrością muszę powiedzieć, że nie.
Że...
Wymyślił to ktoś inny.
Ktoś inny, ale jak to działa? Jak to działa? Teraz pokaż, zademonstruj, jak to działa.
Natomiast działa to w ten sposób, że już te taśmy są
Aha, napinane przez to, przez tak, tak, przez tą trytrytkę.
i one po prostu wcześniej.
Potem automatycznie przechodzą przez ten plastik. Odpala Janusz. Próbuje kolejny start. Tamten pierwszy był bardzo nieładny z wahadłem. No ale zdarza się. <clears throat> Teraz będzie już tutaj starał się delikatnie wyprowadzać. Zobaczymy te samostawiacze, jak działają. No faktycznie, wyciągają nawet ładnie. I teraz odskakują. Tak, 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 tak. Znowu to wahadło, kurde, a tam drzewo. Aj, aj, aj. No ale jakoś opanował. Co Janusz jeszcze będzie lądowanko robił? Chyba tak. On chyba chce te starty ćwiczyć, wiesz? Zagasił, pyk. A ładnie ląduje potem. Ciach. Solo zawsze pali. I Tomek startuje znowu solóweczką. W zasadzie będę widział pierwszy raz jego start na tym wózku. Bo zawsze startował z nóg. Coś go tak skręca jakoś dziwnie. Cholera, nic z tego nie będzie chyba. Nie ma szans. Nie wiadomo czemu. Kolejna próba startu. O, teraz wychodzi już jakoś lepiej. Jeszcze, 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 kurwa, hamuje go, hamuje go. Weź, wchodzi, nie wejdzie. Nie wejdzie. Nie wejdzie. Teraz Janusz będzie startował bez samostawiaczy, czyli będzie trzymał taśmy A w rękach. No i zobaczymy, bo chyba nie miał wyczucia jeszcze z tym patentem. O, pewnie, że tak, od razu. Ciach, już. To jest chyba ta przyczyna tutaj, że coś jednak z tym patentem jest jeszcze nie do końca w porządku.
Charakterystyka skrzydła też ma swoje rozmiar.
No na pewno, na pewno.
Może u niego po prostu to skrzydło lepiej takie rzeczy toleruje.
No, tak fajnie jedzie sobie. Jeszcze go będzie...
A u mnie jest tak, że
A, <laughs> podjedzie sobie tutaj. Hamuj! <laughs> O matko!
zauważył.
W sumie to czterdzieści osiem minut całe.
Janusz, jak, jak Gienek mówię, startuje i ląduje. <laughs> Jedno kółko i dawaj.
Jedzie, no, jeszcze, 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 bo schamowane, schamowane, gówno będzie z tego. Gówno będzie z tego. Leci Peter. Ostatni latacz z nóg. Wszyscy już na wózkach. Janusz cały czas nie widzę woli, jeszcze tak nie trzyma. A, oj, oj, oj. No, zakręciło. Wow, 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 co tam się dzieje, matko? Cholera, stresująco to wyglądało. Elegancko. Bach! Panie Piotrze, no bardzo ładnie. Widzę, że cały czas pan jesteś w formie bez wiagry.
Tak.
Cały dajesz radę bez tego, <laughs> bez tych kół?
Daję radę. Och, trzeba będzie chyba się przesiąść na te kółka, bo...
Jednak?
No albo se wrotki kupić najpierw.
Ale co, kości skrzypią, tak?
Co? Wrotki se trzeba...
Podczas startu.
Wrotki trzeba kupić.
Kto to mówił? Ty to mówiłeś, że, że tylko Murzyn tak startuje z nóg?
Że co?
Że Murzyn startuje z nóg?
Co?
A biały człowiek z kółek, tak?
Nie, to nie, mo- to nie moje słowo.
Nie? Ktoś tak powiedział kiedyś, słyszałem. Widzę, że Janusz tu jeszcze sobie troszeczkę po... Ła! Yeah! Ładnie boli chodzi. Tomek, co to? Ty, tym razem z taśmami będziesz trzymał je?
Tak, tylko trochę
No, chwyć je rękami i porównamy, jak teraz w skrzydło wejdzie, dobra? A tu Januszek zlądował. Chyba już zakończył na dzisiaj. A, jeszcze wcale nie. Konwojery robi, tak? Apco lift! L K. Tomek Kaczor będzie startował, tylko że mu troszkę pierdzi tam w plecy. Mam nadzieję, że mu się uda.
O właśnie, teraz weszło. Dokładnie. Poszedł. No to wiemy, jaka przyczyna. Te samostawiacze są do dupy.